Mm. O. Taki syf trochę. Ale taki, no, dobry syf. Taki trochę zawi- zawiódł mnie, ale ekscytujący syf. Ech. Czekaj. O, przyszło powiadomienie o nowej grze, na którą czekam. <gasps> O właśnie! Gra, na którą właśnie wyszła gra, na którą czekałem cały czas, w której główny bohater reinkarnuje się jako zwierzę. O, dobra, idę po to. Brr, jak zimno. Kto myśli, że już teraz tą ten, tą grę. A, no tak, ja. Mm.
O, na moich oczach. Ten przeklęty kierowca. <laughs>
Ech, nie uważał na pasach.
Przestań! To śmierć człowieka! <laughs> Nie, nie mogę patrzeć.
Nie moja wina, że... Nie moja wina, że kierowca nie uważał.
<laughs>
Wiesz co, siostro, nie opłaca się go w ogóle trzymać przy życiu. Odetnijmy go. To jest strata w ogóle pieniędzy i czasu.
To... Doktorze, czy to legalne?
No, gdzieś to legalne, i tak pewnie zdechnie. A rodziny nie ma, a pieniędzy też. To nie ma celu.
Słyszał, słyszał doktor w gazetach o tym, że dają sześćset złotych za ciało takie? Takie uśmiercone w szpitalu, firmy pogrzebowe?
O, o, o. O, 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 widzisz, widzisz, widzisz jaka okazja? Widzisz, um, umiesz myśleć, jak chcesz. No.
Zależy jaka firma. Ostatnio szpital chyba też jakąś propozycję dostał. To może się załapiemy.
I cudownie. Widzisz, nawet okazja jest i cudownie. Co sobie...
Dobra, to podajemy, podajemy.
No dobrze, to siostro, odepnij ją, odepnij go.
Ściąć go od maszyny, okej.
Tak, tak. A ja pójdę na kawkę.
Już, już się robi, już, już. Chwilka, i cyk.
O Jezu, ale mnie łeb nawala. Ech, gdzie jestem? Gdzie jestem? O, tam, tam coś jest. O, cholera. Jestem w Isekaju.